Proszę Państwa, te zdjęcia, które za chwilę zobaczymy, to jest problem Jelitkowa współczesnego, to znaczy to, co zostało z tych pięknych przedwojennych zdjęć. W zasadzie to, że to jeszcze w ogóle istnieje i że możemy to sobie oglądać, to zawdzięczamy tylko i wyłącznie mieszkańcom, którzy tam są nie tylko w sezonie turystycznym, są tam przez cztery pory roku i tylko dzięki ich determinacji te budynki jeszcze w ogóle w Jelitkowie istnieją, gdyż to, to ich wysiłkiem budynki są remontowane, oni w jakiś sposób o te miejsca dbają, oni mieszkają tam po prostu od urodzenia, zakładali tam rodziny, są z tym miejscem zżyci, tworzą specyficzną społeczność, taką możemy powiedzieć, taką enklawę ludzi, którzy się znają, którzy ze sobą żyją, znają swoje troski, radości, żyją ze sobą na co dzień. Yy, co jeszcze chciałam się nie pomylić. Yy, obecny problem Jelitkowa to właśnie to, co powiedziałam o remontach. Gmina obecnie nie ma pieniędzy na remont. Bo tych pieniędzy nie ma. Dlatego Jelitkowo dzisiaj wygląda w opłakanym stanie. Ja powiem, przyznam szczerze, że dopiero na zdjęciach e, zobaczyłam e, skalę tego problemu, dlatego że będąc tam dosyć często, po prostu się tego nie widzi. Ten widok odpadających tynków, zamakających ścian i grzyba wewnątrz budynku jest jakoś tako, tak wypierany. Natomiast dopiero na zdjęciach widać y, ogrom tego problemu. Y, no. <laughs> Proszę Państwa, gmina, tak jak powiedziałam, nie ma pieniędzy, jednocześnie nie remontuje, nie, nie, nie remontuje tych budynków i nie, nie sprzedaje dotychczasowym najemcom, czyli mieszkańcom, którzy mogliby dla tego miejsca zrobić dużo. Jest wiele przykładów z całego Gdańska, nawet z pobliskiego Sopotu, że właśnie sprzedaż tego, co nie możemy wyremontować, to sprzedajmy dotychczasowym najemcom, mieszkańcom i oni to zrobią. Oni po prostu to zrobią, dlatego że te miejsca kochają, oni są z, tym, z tymi miejscami zżyci, związani i oni to wyremontują. I myślę, że zachęcałabym urzędników gminnych do właśnie takiej, takiej drogi, żeby jednak, żeby jednak dla zachowania tych budynków, dla ocalenia czegoś, co jest dla nas wszystkich, żeby jednak to mieszkańcom udostępnić, sprzedać, a na pewno wszyscy na tym skorzystamy. Słyszałam dużo różnych takich opinii, że sprzedaż takiego atrakcyjnego terenu mieszkańcom to jest dla gminy niekorzystne, bo mieszkańcy natychmiast to odsprzedadzą jakimś tam dziwnym, na przykład Niemcom. O tym się właśnie straszy. Taki argument bzdurny słyszałam, że sprzedadzą Niemcom. Proszę Państwa, w Jelitkowie kilka domów udało się mieszkańcom wykupić. I widać wyraźnie kontrast między budynkami wykupionymi, gdzie mieszkańcy są właścicielami, mają poczucie, to jest moje, ja o to dbam, ja to remontuję, a budynki w dalszym ciągu należące do gminy, Które są w stanie opłakanym. I chcę zapewnić, że żaden z tych budynków wykupionych przez dotychczasowych mieszkańców nie został sprzedany żadnym Niemcom ani innym e, chętnym ewentualnym kupcom. E, powiem więcej, mieszka, mieszkają tam ludzie od przedwojny, którzy mają nawet własność hipoteczną i do tej pory tam mieszkają i z tego co wiem, nie zamierzają się stamtąd wyprowadzać, a więc to przywiązanie do miejsca e, powoduje, że, że ci ludzie po prostu mają więcej serca i więcej chęci, żeby tą swoją małą enklawę ocalić, ani, aniżeli miasto, tak mi się wydaje. Dziękuję Państwu bardzo.
Pani doktor inżynier architekt Bogna Lipińska, Wydział Architektury.
Do zdjęcia krajobrazu.
Dzień dobry Państwu. Troszkę tutaj z kolejnością chyba, no bo przede wszystkim może nie wyszło do końca, dlatego że bardzo ładnym podsumowaniem oj, to nie, jest, była wypowiedź pana Bartosza, pana doktora, bo to jest właśnie takie spojrzenie, spojrzenie już całościowe, właściwie strategiczne, bo nie chodzi tylko o Jelitkowo, to znaczy Jelitkowo w tym momencie się tutaj może, aha, poproszę pendrive'a. Bo, bo Jelitkowo jest jednym z punktów tego całego strategicznego myślenia, którego, jak pan powiedział, jest właśnie. I gdzieś tutaj. I teraz to było fajne podsumowanie, dobre podsumowanie, natomiast ta sprawa, o której ja chcę powiedzieć, czyli te materialne ślady niematerialnych wartości, mogłyby się wpisać raczej w tą historię, nie udział, mogłyby być wpisane w ciąg dalszy historii, której bardzo, ja też z dużym zainteresowaniem słuchałam i pana doktora Gawlickiego, i pani profesor Sołtysik, i, i przede wszystkim pana Piskorskiego, gdzie no, zobaczyłam bardzo ciekawe, bardzo ciekawe, mm, nieznane mi ilustracje i pocztówki.
Nie, to nie.
Który?
Gotowe musisz otworzyć.
Gotowe, dobrze. Proszę powiedzieć gotowe i uduś i masz. Tak, o i teraz, i teraz już mam tutaj.
No, tu masz
Więc zacznijmy od, no, od obejrzenia sobie, jak wygląda, czyli schodzimy, schodzimy na ziemię i oglądamy sobie Jelitkowo, jak wygląda dzisiaj. I gdzie mogą być te ślady materialne, właściwie ślady materialne to zobaczymy, ale gdzie jest ten duch? Ja mam nadzieję, że jednak ze studentami uda się zrobić tam takie małe warsztaty, ze studentami architektury czy studentami architektury krajobrazu, żeby, tak jak powiedziała pani profesor Sołtysik, wyłapać, złapać.
Przepraszam za kolokwializm, ale większą, większe jakby spektrum zagadnień przestrzennych, czyli to, te wszystkie związki poszczególnych elemencików. Pani profesor powiedziała, że należy je podzielić i się każdemu przyjrzeć. I tak, super. I właśnie tego należy nauczyć i studentów, i decydentów, ale mając cały czas na względzie, że one są powiązane. Że jeżeli zaczniemy um, obcinać te powiązania, i tutaj troszeczkę może dyskutowała z tym takim wypreparowaniem z przestrzeni tych terenów zabudowanych, bo jeżeli zaczniemy te powiązania obcinać, przecinać, pozwalać na, na lekkie zmiany, to już ten klimat e, południowego wybrzeża Bałtyku, to też pan doktor bardzo ładnie znaczy wspomniał, że to jest ten klimat nie Złotych Piasków, tylko właśnie ten południowego Bałtyku, który jest no, no i jeszcze na, na, na zachód i na wschód bardzo podobny, bo i Ustka miała przecież podobne rozwiązania, więc ten klimat jest jedyny w swoim rodzaju, po prostu północnego, południowego Bałtyku. I mamy cały czas takie dziwne podejście, że chcemy budować różne rzeczy, które są już wszędzie, które widzimy, nam się to podoba, bo to takie nowoczesne albo takie właśnie tak jak u nich. Natomiast to, czego nigdzie nie ma, potrafimy bardzo łatwo zniszczyć, czy bardzo łatwo zepsuć. I teraz zobaczmy to po kolei na te Jelitkowo, którego nigdzie więcej nie ma, proszę Państwa, jest jedno jedyne. Nigdzie więcej, ani w Brzeźnie nie ma Jelitkowa, ani w Sopocie, ani nawet na Westerplatte przecież też było domy kuracyjne. Więc y, tutaj mamy klimaty, przede wszystkim klimaty skali, materiałowe też, czyli barwa. Y, oczywiście żółty kolor no, jest, można powiedzieć, wymogiem czy innym. No i na tym zdjęciu dość smutna historia, bo mamy tutaj, o, jest tabliczka, że to jest zespół domów rybackich, ale osoby, które nie są architektami i które nie są koneserami, to widzą tylko stare, zaniedbane domy. I teraz popatrzmy dalej. A tutaj można by było znaleźć bardzo dużo wartości już pejzażowo-krajobrazowych związanych tylko i wyłącznie z dzielnicami rybackimi. Czyli znowu mamy ciągi elewacyjne długie, bardzo niskie partery, bardzo to jest charakterystyczne, i bardzo wysokie dachy, gdzie, które mogą mieścić całą kondygnację, rytm pewien. Oczywiście do tego też dochodzi odpowiednia zieleń na, na zapleczu. Proszę zobaczyć teraz tutaj, znaczy Państwu nie muszę tłumaczyć, ale myślę, że decydenci, którzy no, widzą tylko długi, stary budynek, to wyobrażają sobie, że przecież tu się nie da mieszkać. A tu się właśnie najbardziej da mieszkać. Nie daje się mieszkać, to proszę Państwa w osiedlu Neptun Park. Wiecie dlaczego?
Tak jest.
Słucham? Czy ktoś tam mieszka?
Nie słyszę.
O! I jak się mieszka?
Ale już.
Nie, nie.
Polecam.
W osiedlu, na osiedlu Neptun Park.
Na drugiej stronie.
Ale w Heczy, w Heczy, w Heczy Parku.
Ale mi chodzi o, o jak to, nie, jak to, jak to powiedział, powiedział Bartosz?
Nie. No to Heczy, no to tak, po drugiej stronie. My mówimy o czymś innym, pani mówi o Neptun Parku. No to przepraszam.
Ghetto community, tak? Kto mieszka w ghetto community? Neptun Park.
Ja
No i jak się panu mieszka?
bardzo sobie chwalę.
Tak?
Polecam.
Więc proszę Państwa, ja tam też spędziłam trochę czasu, ale nie mieszkając oczywiście.
Przepraszam, jeszcze dodam jedną rzecz. Z Jelitkowem jestem związany od urodzenia.
Tak, ale mi chodzi w tej chwili o formy deweloperskie, o deweloperów jako takich. Więc ja obserwowałam tą, tą budowę, czy, czy w ogóle ten projekt. Proszę Pana, nie wiem, czy Pan sobie zdaje sprawę, ale on jest podwójnie dowieszczony.
Wiem.
Za tą samą cenę wykupi, wykupywano, potem kupowano mieszkania następne. I teraz osobiście też tam byłam, no z powodu tam takich różnych innych. I zaczepiły mnie też małżeństwo jedno, potem drugie. Zresztą sama to widziałam, słyszałam. Po prostu akustyka, potworna akustyka, gdzie z balkonu na balkon, gdzie z zaułka na zaułek, bardzo wyraźnie, może nie w każdym miejscu, ale bywają takie miejsca właściwie no, w większości, że jest to osiedle naprawdę takie no, klaustrofobiczne. Więc dlatego mówię, że te współczesne rozwiązania przestrzenne, urbanistyczne, one tak dociskając no, sprawy zarobku, potrafią w którymś momencie przekroczyć pewne granice takiego komfortu. Może mało zauważalnego dla kogoś, kto tam mieszka, no nie wiem, raz, dwa tygodnie w, w ciągu roku. Ale generalnie, jeżeli by ktoś całorocznie chciał tam mieszkać, to po jakimś czasie będzie miał no, tą klaustrofobiczność y, chyba większą niż, niż w takich, no może osiedlach, może już trochę przesadzamy tutaj, bo to są też maleńkie domki, też klaustrofobia, ale mają otoczenie, mają ulicę, mają sąsiadów, y, mają, że tak powiem, ludzką skalę nie tylko przestrzenną, ale i również y, psychologiczną, psychiczną. Y, mamy tutaj przykład, ktoś może powiedzieć też, no nie koneser, że przecież jak tu można mieszkać, kiedy tutaj ludzie wręcz do piwnicy wpadają. No ale ludzie sobie to chwalą. Oczywiście są metody, że można by trochę wydobyć ten budynek, nie w sensie ruszania budynku, ale zrobienia porządku z otaczającym terenem, zrobienia różnych zabiegów technicznych, ale niekoniecznie, może tylko trochę, bo takie schodzenie w dół oznacza nam, yy, oznacza nam, że to jest coś bardzo starego, to po prostu się zapadło, zupełnie tak samo jak y, mówią geografowie i przyrodnicy o holwegach tak zwanych. Czyli jeżeli mamy drogę, która jest bardzo zagłębiona w teren, to oznacza, że jest traktem średniowiecznym. Po prostu jest wyjeżdżona. I tutaj mamy coś w rodzaju holwegu, ale budynkowego, budowlanego. Więc nikt nie pomyli tego budynku, czy jego usytuowania, czy jego koty wysokościowej, no z Big Boyem. Ten na pewno jest trochę starszy.
Tutaj mamy taki ciekawy element, czy ciekawy akcencik. On jest nawarstwieniem pewnego rodzaju, ponieważ te długie, takie długie budynki, długie bryłaczówki, no dopiero jakby ktoś się wzbogacił, może to był kupiec, może był sklepikarz, może był <clears throat> właściciel wędzarni, to mógł sobie tam pozwolić na troszkę wzbogacenie czy elewacji, czy po prostu powiększenie kubatury, czyli w postaci takiego, takiego, takiej wystawki. I to też już jest coś, co nam rozbija monotonię, jeżeli w ogóle to jest monotonia, ale nam uatrakcyjnia całą tą perspektywę pierzej ulicy.
Jest okno.
No tutaj można się zastanowić, czy to już jest, nie, nie, to, to już jest,
A tam jest okno bez podziału w ogóle.
nie o oknie teraz nie mówię, tylko mówię o bryłach i o przestrzennych zależnościach, więc to jest naleciałość nie za bardzo prawidłowa, ale popatrzmy, co dalej. Tutaj mamy skok, skok wysokościowy, czyli znowu mamy roz, rozczłonkowanie tej bryły, znowu jest to jakieś malarskie dość, takie tutaj taki widoczek. I co dalej się dzieje? Dalej mamy tą przestrzeń publiczną, która no tutaj pełni rolę placyku, jest przestrzenią ogólnodostępną. Dalej widzimy znowu szczyt następnego budynku, mamy widok, widoki zaskakujące. Widoki zaskakujące, ciekawe, a nie następne balkony, balkony, balkony. Tu proszę zobaczyć, znowu mamy ślad historii, nawarstwienie, no oprócz tego, że tam nie ma podziałów okien, w oknie, ale mamy już ślad historii. To jest zapis historii w pejzażu, pejzażu tego miejsca, czyli ta niematerialna, no może no wartość, załóżmy, jest już zapisana w cegle i w formie, czy, no, czy w tynku, no czy potem. To też jest historia, proszę Państwa, właśnie pozbywanie się okien drewnianych, czy okien w ogóle no, z tymi podziałami.